Słuchajcie, moja kamera była właśnie tu, a tutaj ptak narobił. <laughs> Ja to mam chyba dzisiaj szczęście, bo inaczej cały ekran byłby teraz zamazany, słuchajcie, na biało-czarno. <laughs> Nie znam drugiej osoby, która w ten sposób zaczęłaby odcinek od ptasiej kupy, ale no cóż, witajcie na kanale Polka w Ameryce. <laughs> Właśnie idę sobie tutaj na szybki spacer po Long Island City w Queens. Kiedyś tutaj mieszkałam zresztą, 10 lat temu, jak przyjechałam po raz pierwszy do Stanów. I w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam poopowiadać o seksie w Wielkim Mieście, mianowicie jako generalny koncept, ale też o mojej pracy na tym serialu z Sarą Jessicą Parker. Powiem Wam, że seksu w Wielkim Mieście nie widziałam do czasu, kiedy nie miałam COVID-u. Po raz trzeci na Florydzie miałam teraz COVID. I stwierdziłam, że będę siedziała w domu i tak tydzień, więc może coś sobie obejrzę. I zaczęłam oglądać Seks w Wielkim Mieście po raz pierwszy w życiu. I tak się wkręciłam, że przez ten tydzień obejrzałam wszystkie 6 sezonów, 2 filmy i jeszcze mi teraz zostały te 2 nowe sezony. Właśnie jeden z nich, pracowałam na planie jednego z nich. Dla HBO kręcili z kolei i teraz to nazwali And Just Like That. I jak oglądałam ten Seks w Wielkim Mieście z wieloma rzeczami, fajnie było zobaczyć jakby Nowy Jork po powiedzmy 20 lat temu i fajnie było to zobaczyć z ich perspektywy takich bogatych kobiet z Upper East Side i Upper West Side, tej takiej elity amerykańskiej. Jeśli chodzi o pracę na planie, w ogóle Sarah Jessica Parker poznałam na planie jej filmu, była producentką filmu i byłam z nią w scenie. I mam o tym oddzielny odcinek, także jak chcecie posłuchać tej historii, jak miałam tam rulkę mówioną i jak to się stało, to zapraszam serdecznie. Natomiast tam poznałam Sarah Jessica Parker i zrobiła na mnie takie średnie wrażenie, to znaczy taka bardzo... A wiecie co, nie będę mówić jaka bardzo. Może też mi podpadła trochę, bo spytała, czy jestem Rosjanką. Większość ludzi mnie tutaj o to pyta, bo prawda, lekki akcent plus wysoka blondynka, to z góry założenie Amerykanów jest takie, że jesteśmy Rosjanami, jak tak wyglądamy. Więc może tym mi po prostu podpadła, może dlatego jestem troszkę taka na nią bardziej cięta. Natomiast fajnie też było ją poznać, tylko że wtedy jeszcze nie oglądałam tego Seksu w Wielkim Mieście, więc nie wiedziałam, jaką ona jest wielką gwiazdą. <laughs> I minęło parę lat od czasu tego filmu, ze 2-3 lata minęły i pracuję na planie właśnie And Just Like That, czyli tego nowego sezonu Seksu w Wielkim Mieście. I jest taka scena, że ja jestem w Starbucksie z Mirandą i z Charlotte.
I one coś tam zamawiają kawę, coś rozmawiają i dochodzi do nich Carrie, czyli Sarah Jessica Parker. I ja miałam akurat taką scenę, że ja odbieram kawę i wychodzę przed Starbucks, przechodzę za róg, a wtedy Sarah Jessica Parker mnie mija. I w ten dzień, ja nie wiem, co się stało, jak oni to sprzedali mediom, ale na bank ktoś puścił farbę, gdzie to będzie kręcone, żeby uzyskać oczywiście co? Darmowe publicity, tak? Darmową reklamę. I słuchajcie, po raz pierwszy mi się zdarzyło tak, że ja wychodzę z tego Starbucksa, żeby to kręcić, tą scenę, patrzę, a tam na zewnątrz po prostu cała ulica w gapiach, w paparazzi, wszyscy czekają na Sarah Jessica Parker. No i oczywiście wszyscy telefony na nią skierowane. Jako że duża produkcja, mnóstwo gapiów po drugiej stronie ulicy, żeby sprawdzać, co się dzieje na planie. Z tej małej grupki zrobił się cały tłum ludzi, którzy po prostu stoją i czekają na Sarah Jessica Parker, w tym paparazzi za mną. Czekajcie, tutaj muszę sobie szybko przejść. Zdążę, zdążę, nie zdążę? A pewnie, że zdążę. Dobra, udało się przejść. I wyobraźcie sobie, że w tym momencie, jak ja wychodziłam, już kręciłam tą scenę, wychodząc ze Starbucksa, skręcając za róg i Sarah Jessica Parker wtedy wchodzi do tej knajpki, to się nagle okazało, że mnóstwo ludzi nagrywało to oczywiście na telefony, bo mnóstwo gapiów, że wow, kręcą nowy sezon Seksu w Wielkim Mieście. Dlatego myślę, że na bank sprzedali tą lokalizację, bo mówię, darmowa po prostu reklama dla HBO i dla tego serialu, że coś takiego jest kręcone. I więc co się stało? Okazało się, że nagle to wideo ze mną wychodzącą zrobiło się trochę takim wiralem i <laughs> nie wiem, czy jeszcze znajdę. Mam nadzieję, że gdzieś to znajdę, ale jest takie wideo ze mną, które miało 7 milionów wyświetleń, gdzie po prostu widać moje długie włosy i mój tyłek. Także mój tyłek po prostu widziało kilka milionów ludzi i ta Sarah Jessica Parker. To było ciekawe doświadczenie pracy z nimi, tylko mówię, teraz zupełnie inny miałoby to dla mnie wydźwięk, ponieważ teraz już wiem, what's the big, big fuss about, dlaczego jest tak głośno o tym serialu, dlaczego jest taki kultowy, dlaczego tyle ludzi go oglądało. A pisałyśmy o tym serialu z Anią w naszym e-booku filmowym Nowy Jork, więc jak tak zwiedza się Nowy Jork i na przykład lubi się seks w wielkim mieście, to można zwiedzać miejsca, w których serial ten był kręcony, przy okazji oczywiście dowiadywać się o tych miejscach, ale generalnie taki Super produkt dla fanów kina, to od razu Wam polecam. Poniżej jest oczywiście link do tego e-booka. Nie dość, że jest piękny wizualnie, to i jest dużo informacji, jak i ciekawostek i jest po prostu inny kąt, inne podejście do tego Nowego Jorku właśnie przez pryzmat filmów i seriali. Także zupełnie inaczej by było, jak ja już bym wtedy znała ten seks w Wielkim Mieście. Myślę, że mogłabym być trochę taka starstruck, zwłaszcza przez Cynthia Nixon, która też jest lesbijką w ogóle i czy tam biseksualna, ale ma żonę chyba. I ona próbowała przez chwilę zostać tutaj politykiem w Nowym Jorku, natomiast się nie udało, a teraz na przykład wiem, że w serialu gra prawnika, więc wiem, że jakby jest zupełnie inny jej status, inaczej jest kojarzona niż po prostu jako zwykła aktorka, bo nie jest jakby zwykłą aktorką, w ludziach, w perspektywie ludzi jest prawnikiem, tak? Bo tak ją zapamiętali z tego serialu, dlatego mogła startować jako polityk. Tak samo, nie wiem, Donald Trump też miał swój show, że był biznesmenem, który zwalniał ludzi i szukał idealnego pracownika, więc też ma tą taką, wygrał te wybory pierwsze, ponieważ też miał tą wizję takiego biznesmena, który osiągnął olbrzymi sukces właśnie dzięki mediom na przykład. Ale to taka mała, słuchajcie, dygresja jak zawsze na moim kanale. Także to tyle w dzisiejszym odcinku Storytime. Tak na szybko chciałam Wam po prostu opowiedzieć o moim seksie w Wielkim Mieście, moich doświadczeniach właśnie na tym planie filmowym, a nagle ciemność stała. Do zobaczenia na kolejnym odcinku Polki w Ameryce. Na razie, pa!